Na pozór można powiedzieć AU55. Nic szczególnego, co to za nota, przechodzimy dalej obojętnie. Proszę Państwa, ale w numizmatyce widzisz tyle, ile wiesz. Zupełnie inaczej zabrzmi to, jeśli dodamy do tego wypowiedzenia, że jest to jedyna nota numeryczna zarówno w NGC i PCGS dla tego rocznika złotówki Stanisława Augusta Poniatowskiego. Czyli jedyny egzemplarz, który został wysłany do gradingu i był egzemplarzem bez wad, naturalnym, w którym w gradingu otrzymał notę numeryczną. AU55 to, proszę Państwa, nadal About Uncirculated. Owszem, portret nie zachwyca swoją ostrością, ale trzeba wziąć poprawkę również na jakość bicia. Zdecydowanie lepiej, wręcz można powiedzieć zachwyca lustrem strona rewersowa. Proszę Państwa, i tutaj rysuje nam się przede wszystkim cyfry, daty pięknie na tym lustrze. 1774 oraz nominał na dole, złotówka. A to zestawienie to już jest niebagatelne oznaczenie rzadkości. Proszę Państwa, złotówki Stanisława Augusta Poniatowskiego to generalnie chyba trzeba przyznać, że najtrudniejszy typologicznie nominał do zbierania tego władcy. Są trudniejsze do pozbierania niż półtalary. I jeśli chodzi o rocznik 1774, to ten rocznik my w naszym archiwum mamy tylko w jednym, jedynym egzemplarzu, w egzemplarzu w stanie na poziomie 4-3, pochodzącym z wybitnej kolekcji Stanisława Augusta Poniatowskiego, którą sprzedawaliśmy na piątej aukcji. I notabene to nie była ta odmiana, tylko jeszcze inna odmiana. Także, proszę Państwa, moneta naprawdę atrakcyjna, warta uwagi i docenienia. Zresztą już to Państwo robią w tej chwili, gdyż aukcja jest dopiero za kilka dni. Natomiast moneta, która zaczynała się w licytacji za 7000 zł, widzę w tej chwili już 7,5 tysiąca i dwie oferty na nią. Także osoby, które zbierają Stanisława Augusta Poniatowskiego, być może przez lata po prostu nie widziały nawet tego roczniku w handlu. A tutaj mamy ją About Uncirculated 55, niezachwycającą portretem, ale z poświatą połyskową w otoku i przede wszystkim z bardzo ładnym, dużą ilością połysku na rewersie. Polecamy zdecydowanie.